Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Damian z kanału Dami Sport HD. Nareszcie doczekałem się tego momentu, żeby można było Wam pokazać unboxing akcesoriów do komputera, które dostałem, znaczy które zakupiłem też dzięki firmie właśnie Genesis, więc dziękuję im bardzo serdecznie. Jeżeli Wam się ten film spodoba, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję dla mojego kanału. Tylko pamiętajcie, że przycisk subskrybuj jest tylko tam na dole. Jeżeli zostawicie dzwonek, też mi będzie bardzo miło. Nic za to nie płacicie i jesteście o tym oczywiście dodatkowo o wszystkim poinformowani, co się dzieje na moim kanale, więc zapraszam Was do oglądania. A więc tak, telefonem, którym będę nagrywać, jeżeli chodzi o właśnie ten film, to będzie tutaj telefon Samsung, którego muszę wykorzystać teraz w tym momencie na nagrywki, ponieważ nie chcę mi się ściągać kamery specjalnie z monitora, żebyście widzieli, co się tam tutaj to dzieje się na moim biurku, czego wy nie widzicie, a ja mam tutaj to przygotowane, więc no cóż, przejdźmy do telefonu, więc zobaczmy, jak tu wszystko wygląda i przy okazji pokażę Wam jeszcze zaraz pudełka, które aktualnie też zostawiłem i efekt końcowy, bo to też jest bardzo ważne. Ok, teraz jesteśmy tutaj przed moim monitorem. Wiem, że to trochę dziwnie wygląda, ale dobra. Słuchajcie, tutaj oczywiście monitor jest do zmiany, jest to Dell 17 cali. Jeszcze jest słaby, ale już niedługo będzie wymieniony. Pierwszą rzeczą, jaką się zajmiemy, jest to klawiatura. Jak widzicie, klawiatura z firmy Genesis. Jest to klawiatura Genesis Thor 150. Jeszcze metaliczny, kurde, przycisk, to jest coś, co uwielbiam. Naprawdę mega spoko to wygląda. I kolory się oczywiście świecą. Tutaj mamy automatyczny wyłącznik. Patrzcie, cyk, cyk. Żeby się to nie świeciło. Wygląda to super, więc tutaj aktualnie tak to wygląda, jeżeli chodzi o moją klawiaturę. Przejdźmy teraz tutaj na tym, co się dzieje obok klawiatury, czyli tutaj jest to myszka Logitech GT102, kupiona oczywiście też w sklepie oczywiście z elektroniką, która się świeci też na piękne, bardzo ładne kolory. Zresztą zobaczcie sobie sami, tak to wygląda. No i oczywiście podkładka z firmy Razer, także to wszystko pięknie, fajnie się wygląda. No i teraz najważniejsza sprawa, tylko zaraz to muszę sobie... No i teraz najważniejsza sprawa, czyli mikrofon pojemnościowy. Jak widzicie, jest on zamontowany na ramię z włókna węglowego. Jest to mikrofon Tracer Mikrofon Studio Pro. Zamontowany, tak jak widzicie, tutaj mamy gąbeczkę, jest też lollipop i też oczywiście, patrzcie, żeby nie było tak, że to tylko tak działa w tom i w tom, więc mogę sobie zrobić tak I wszystko to pięknie wygląda ładnie, więc naprawdę wielkie podziękowanie tutaj dla firmy Tracer za zrealizowanie mojego zamówienia, bo naprawdę było warto kupić ten mikrofon. Nie jest on wcale taki drogi, a wszystkich właśnie produktów, które aktualnie teraz posiadam, link, oprócz monitora, link będziecie mieć w opisie. Także tak wygląda moje stanowisko pracy, jeżeli chodzi o mnie. Ono jest dopiero początkowe, co to prawda, ale wygląda naprawdę mega super. Mi się bardzo ono podoba. Oczywiście wszystkie te tutaj klawiatura, myszka, podkładka, tutaj ramię, mikrofon i oczywiście kamera, będziecie mieć do wszystkiego, będziecie mieć link w opisie. Więc jestem mega podjarany, że już powolutku coraz wyżej idziemy, jeżeli chodzi o jakość tego kanału. Więc to by było na tyle. Przypominam Wam, jeżeli nie subskrybujecie, zostawcie serdecznego suba tylko tam na dole. Oczywiście dzwoneczek i oczywiście łapeczka w górę i napiszcie w komentarzu, czy podoba Wam się taka kolorystyka, jeżeli chodzi o klawiaturę i myszkę, bo to jest naprawdę mega fajna sprawa. A jeszcze na koniec zobaczcie sobie w ciemnym pokoju, jak wygląda ogólnie oświetlony całe stanowisko, także trzymajcie się. To był Damian z kanału Dami Sport HD. Na razie i piona.
Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. Superhero. Superhero.